Pod koniec maja tego roku województwo podkarpackie znalazło się w centrum uwagi komentatorów z całego świata. W Rzeszowie odbyła się konferencja C PAC, na którą przyjechało wielu gości, zarówno politycy, jak i ludzie biznesu. Jednak sukces konferencji nie dla wszystkich jest oczywisty, bo prokuratura okręgowa w Rzeszowie teraz sprawdza, czy wydarzenie przypadkiem nie odbyło się ze szkodą dla interesu publicznego.
W związku z postępowaniem prowadzonym przez Prokuraturę Okręgową w Rzeszowie w sprawie przekroczenia uprawnień przez członków Zarządu Województwa Podkarpackiego polegającego na bezprawnym wydatkowaniu pieniędzy z budżetu samorządu województwa podkarpackiego na finansowanie konferencji C PAC i działaniu przez to na szkodę interesu publicznego. Zwracam się z uprzejmą prośbą o przesłanie do Prokuratury Okręgowej w Rzeszowie pełnego nagrania z przebiegu C PAC, w tym w szczególności materiałów promujących województwo podkarpackie dokonanego przez telewizję Republika S A na nośniku elektronicznym, listy uczestników i prelegentów, którzy wzięli udział w C PAC.
Poziom wariactwa osiągnął tam zenit, gdyby nie to, że oni w ten sposób chyba wyobrażają sobie, że będą prześladować Republikę i wszystkich, którzy współpracują z Republiką. Jest to uderzenie w współpracę polsko-amerykańską, jest to uderzenie w niezależne media. I bez wątpienia rozpoczął się drugi i krytyczny etap walki, w której władza sięga po coraz bardziej drastyczne metody, a my musimy coraz mocniej się bronić.
To, co może dziwić, to fakt, że zakres informacji, które Republika ma przekazać prokuraturze, zupełnie nie wiąże się z przedmiotem śledztwa.
Śledztwo dotyczy jakiegoś przestępstwa urzędniczego rzekomo popełnionego w związku z współorganizacją tego wydarzenia, natomiast te do żądane dane de facto dotyczą kwestii osobowych, również osób z zagranicy, również gości z zagranicy, również i przedstawicieli administracji amerykańskiej, więc kompletnie nie współgra raczej to z przedmiotem samego śledztwa.
Lista gości C PAC Polska nigdy nie była tajemnicą. Wśród nich znalazła się Kristi Noem z administracji Donalda Trumpa. Jej wizyta w Polsce poruszyła nawet ówczesnego szefa M S W I A Tomasza Siemoniaka, który przy okazji jej wystąpienia chciał spotkać się z przedstawicielką amerykańskiej administracji. W wydarzeniu wzięli także udział inni goście ze Stanów Zjednoczonych, Japonii i Niemiec. Republika nie ujawniła nazwisk osób, których dane z oczywistych względów są wrażliwe, jak na przykład agenci amerykańskich tajnych służb Secret Service, a to między innymi o te dane upomina się prokuratura.
Całkowicie absurdalne działanie, nie wiadomo czemu mające służyć, bo organizacja imprezy była jasna, była transparentna, całość wystąpień była transmitowana w internecie i na naszej antenie również część tych przemówień pokazywaliśmy, więc W zasadzie nie ma tu żadnej tajemnicy w tym.
CPAC to największa międzynarodowa konferencja, na której konserwatyści mogą spotkać się i wymienić opinie na najważniejsze zagadnienia. Niewykluczone, że to właśnie dlatego próbuje się zdyskredytować inicjatywę podjętą przez Republikę.
Republika razem z marszałkiem województwa podkarpackiego zorganizowała jedno z najważniejszych wydarzeń politycznych, jakie w tym okresie odbyły się w Polsce. Nie tylko w naszym kraju, ale w ogóle w Europie Środkowej.
Sukces wydarzenia szybko rozdrażnił polityków Koalicji Obywatelskiej. Podkarpacki radny Krzysztof Kłak złożył do prokuratury absurdalne zawiadomienie o popełnieniu rzekomego przestępstwa przez Zarząd Województwa Podkarpackiego, który zaangażowany był w organizację wydarzenia.
Domaga się wszczęcia czynności wyjaśniających przez właściwe organy państwa, w tym Regionalną Izbę Obrachunkową oraz prokuraturę.
Za słowami polityka poszły czyny, konkretnie działania nielegalnie przejętej Prokuratury Krajowej, która nieraz była już krytykowana za działania zgodne z wolą polityczną koalicji trzynastego grudnia.
Bardzo wielu działaczy Platformy uważa, że gdyby nie było telewizji Republika, byłby inny na przykład wynik wyborów prezydenckich, mieliby wyższe poparcie. Ja nie wiem, czy tak jest, ale bez wątpienia to, że w Polsce istnieje realna debata, to, że jest największa telewizja informacyjna yy, i bardzo często po prostu największa telewizja, yy, która jest konkurencją dla mediów rządowych, powoduje, że oni nie mogą zrobić wszystkiego.
Republika już od dłuższego czasu jest na celowniku prokuratury podległej koalicji trzynastego grudnia. Teraz nasza stacja ma tydzień od otrzymania pisma na przekazanie żądanych materiałów. Konrad Chmioła, Republika.